Chris Chan to amerykański youtuber, bloger oraz twórca internetowego komiksu Sonichu, który to od końca dwa tysiące siódmego roku stał się celem trollingu przez Encyklopedia Dramatica, four chan oraz Kiwi Farms, którzy do teraz często wyśmiewają jego pracę i zachowanie w sieci. Ogółem po ogarnięciu Chris Chana zacząłem szukać, czy ktoś w Polsce nie nagrał coś o nim i znalazłem okrągłe zero filmików na jego temat, co jest dość dziwne, zważywszy na to, jak popierdolona, jednocześnie interesująca jest jego historia. Pomyślałem, że skoro nikt jeszcze nic nie nagrał o nim, to może ja spróbuję sił i przedstawię wam historię oraz to, kim dokładnie jest gość, który ma chyba najbardziej udokumentowane życie w historii. Zatem zapraszam do oglądania.
I never did I just want wanted to make an O C X O two, an O C X O two. So that I thought Pokemon got my crayons and then make Sonichu, and then make Sonichu. Don't call anyone, but during the Stone Age. Don't call anyone or face artistic rage. But put me in a cage.
Chandler urodził się dwudziestego czwartego lutego tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w Charlottesville w stanie Virginia i przez większość życia wychowywał się w Rockville. Na początku jego życia zdiagnozowano u niego autyzm, choć nie jest pewne, kiedy to dokładnie miało miejsce. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku jego imię zostało legalnie zmienione po tym, jak jeszcze wtedy Christopher z rodzicami w jakiejś galerii natrafił na zespół składający się z animatroników, który nazywał się Leonard Bernstein Symphony Orchestra. Gość, który nimi sterował, gdy zapytał się o imię chłopca, po prostu źle je dosłyszał i nazwał go Christian zamiast Christopher. Chłopak wziął sobie tą całą sytuację do serca i tak jego imię zostało zmienione. Chris interesował się jeżem Soniciem od czasu pojawienia się pierwszych gier. Nawet udało mu się wygrać konkurs o Sonicu, gdzie za nagrodę dostał tysiaka i wystąpił w telewizji.
To his parents of how well he is getting along.
I had to do was exactly watch Sonic the Hedgehog cartoon and I'd listen to what Sonic says at the end of it and write it down for a whole week, and then I had to mail it in, and I had to be drawn out of a hat, and I just won.
And Christian's father says it only takes a few hours for the boy to master one of the electronic games before he moves on to another one.
W późniejszym czasie zainteresował się także Pokemonami. Po ukończeniu szkoły średniej Chandler zapisał się do Beaumont Virginia Community College. Podczas nauki w koledżu Chandler został wyrzucony na rok po tym, jak próbował sobie znaleźć dziewczynę, umieszczając taką ulotkę w miejscach publicznych. I to były właśnie jego początki w długim poszukiwaniu miłości, ale o tym posłuchacie nieco później. Zatem w trakcie tego wydalenia Chandler rozpoczął pracę nad pierwszym numerem Sonichu. Kim jest Sonichu, pytacie? No cóż, to postać, którą stworzył w marcu dwutysięcznego roku w ostatniej klasie liceum. Kiedy to miał za zadanie stworzyć okładkę albumu dla swojej klasy. Chris chciał użyć wizerunku Sonika i Pikachu, ale jego nauczycielka zabroniła mu tego ze względu na prawa autorskie. No i Chris się tutaj wycwanił i stworzył hybrydę Sonika i Pikachu, którą nazwał Sonichu. Ponad dziewięć miesięcy później Chris stworzył Rosichu, która jak po nazwie można było się domyślić była połączeniem Amy Rose i Raichu. Rosichu była znana głównie z tego, że, że była dziewczyną Sonichu i tyle. Ale wracając do tematu, trzeciego stycznia dwa tysiące czwartego stworzył pierwszy numer Sonichu i ukończył go dopiero w marcu dwa tysiące piątego roku. Chociaż początkowo komiks skupiał się na postaciach Sonichu i Ro-, o kur-, Rosichu, ostatecznie coraz bardziej skupiał się na życiu Chrisa. Chociaż Chris był obecny w sieci od co najmniej tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, nie był celem four chan aż do dwa tysiące siódmego roku, kiedy to rysunek Sonichu został opublikowany na obrazkowym forum ImageBoard. Wtedy to komiks, strona internetowa oraz kanał na YouTube Chandlera zostały odkryte. Chandler nagrał filmik dla swoich nowych obserwatorów, w którym informuje, że posiada wysoko funkcjonujący autyzm. Przez te kilkanaście lat w życiu Chrisa działo się tyle różnych rzeczy, że aż ludzie zaczęli dzielić wszystkie wydarzenia na sagi, zaczynawszy od około dwa tysiące piątego roku aż do teraz. By filmik był w miarę uporządkowany, pozwolę sobie omówić każdą z sagi. Sagi omówię począwszy od tej, co wydarzyła się najpóźniej, kończywszy na tej, co zaczęła się niedawno. Zatem zaczynajmy od omawiania tych sag.
Megan Schroeder była prawdziwą przyjaciółką Chandlera i jednocześnie jego pierwszą miłością, którą poznał w dwa tysiące piątym roku. W dwa tysiące siódmym roku Megan razem z Chandlerem wzięli udział w konkursie Rap Showdown Chop Chop Master Onion, organizowanym przez Sony, promujący wersję Parappa the Rapper na PlayStation Portable. Wielu ludzi sądzi, że Chris wziął udział w konkursie tylko po to, by zaimponować Megan. Koniec końców obaj przegrali z gościem o nazwisku Adam Stackhouse, który wziął udział w konkursie wraz ze swoją siostrą, ostatecznie wygrywając go.
Every single day, stress comes in every way. I ain't got no time for nobody. My style is rich, dope, fat, and witch. We'll make a cake today that looks rich.
Chandler był zły na niego za wygraną do tego stopnia, że zrobił filmik oskarżający go o oszustwo. Sama Megan nie była jakoś specjalnie zła z powodu przegranej. Bardziej niepokoiła ją obsesja Chrisa na jej punkcie. Jednak mimo to pozostali przyjaciółmi. Chris dodał Megan nawet do swojego komiksu Sonichu w piątym numerze. Megan początkowo uważała dodanie jej za nieszkodliwe i nawet chciała pomóc przy tworzeniu komiksu, opowiadając Chrisowi o jej pomysłach na poprowadzenie fabuły, co Chandlerowi się średnio podobało. Ostatecznie Megan jednak nie chciała znajdować się już więcej w komiksie, po tym jak zobaczyła, że jej postać romantycznie łączy się z Chrisem, a także jest przedstawiana w sposób seksualizowany. Sam Chris kompletnie nie pojmował, dlaczego jej się to nie spodobało. Niedługo potem została stworzona strona Encyklopedia Dramatica i powstał artykuł o Chrisie na stronie. Chandler, gdy odkrył stronę, w odpowiedzi nagrał filmik, w którym wypowiedział wojnę na stronie, potępiając ją za oszczerstwo. Zaczął zalewać stronę własnymi pornograficznymi obrazkami. W tym był taki oto obrazek, narysowany przez Chandlera, lekko ocenzurowany przeze mnie. Trolle podejrzewali, że to jedna z wymyślonych postaci z komiksu. Chandler wtedy wkurzył się i postanowił przesłać filmik, aby dać upust swojej złości do trolli. I wyjaśnił, że kobieta na obrazku to Megan, a nie jego fikcyjna córka z komiksu, jak niektórzy przypuszczali. Megan w tym czasie i tak była już dość mocno oddalona od Chrisa i po tym jak dowiedziała się o stronie i o obrazku, już całkowicie zerwała jakąkolwiek komunikację z Chrisem. I tak ich przyjaźń zakończyła się w marcu dwa tysiące ósmego roku.
The pickles!
Blanca Wise była nieistniejącą dziewczyną, pod którą podawało się trio trolli w dwa tysiące ósmym roku. Celem ów trolli było zdobycie słynnego medalionu Sonichu, który Chris nosił bez przerwy. Dwóch z nich rozmawiało z Chrisem odpowiednio przez wiadomości e-mail i telefon, podając się za Blankę. W którymś momencie poprosili Chandlera o wysłanie jego medalionu. I tak medalion oraz liścik miłosny zostały wysłane do trzeciego trolla, który nosił ksywę Icarus sześćdziesiąt dziewięć. Po otrzymaniu medalionu nagrał filmik, jak go niszczy. Wkłada do słoika z ogórkami, gdy Chris bardzo nienawidził ogórków, by na końcu go spalić. Jeszcze we wrześniu dwa tysiące ósmego roku była ponoć druga próba trollingu, która została poprowadzona przez trolla o nazwie Lord Sil Nipples, który twierdził, że zdobył zdjęcia pornograficzne Chandlera czy coś. Pomimo tego, że wiele osób mówiło mu, że Blanca nie była prawdziwa, a nawet po tym jak medalion został zniszczony na filmie, Chris nadal wierzył, że Blanca istnieje, a tę akcję z medalionem se tłumaczył, że to jego wrogowie mieszkali w pobliżu Blanki i przechwycili pocztę. Mniej więcej w tym samym czasie co saga Blanki, inny troll pod przykrywką Jimmy'ego Hilla twierdził, że to on jest prawdziwym twórcą Sonichu i że przekształcił serię w odnoszącą sukcesy franczyzę w Wielkiej Brytanii. Troll stworzył stronę, na której wstawił swój własny komiks o Sonichu. W jego wersji komiksu Sonichu był przedstawiany jako homoseksualista. Chandler z racji, że był homofobem, zdenerwował się i trzynastego października nagrał filmik, w którym wyzywał Jimmy'ego oraz nazwał go oszustem. Lutego dwa tysiące dziewiątego roku strona Jimmy'ego z jego komiksem przestała już być aktualizowana. Clyde Cash to pseudonim trolla, który jest uważany za jednego z większych wrogów Chandlera. W grudniu dwa tysiące ósmego roku Chandler ogłosił, że w proteście przeciwko stronie Encyklopedia Dramatica przestanie publikować komiks Sonichu. Cash wtedy zaczął go trollować, że przez to jego młodszy brat Ryan Clash popełnił samobójstwo. Ryan przed śmiercią miał też zostawić list, który wyglądał tak.
Droga rodzino i przyjaciele, to jest moja ostatnia wiadomość dla was. Zabiję się przez to, że mój bohater, Christian Weston Chandler, zawiódł mnie. Sonichu był moim bohaterem i bez komiksów nigdy nie będę mógł aspirować do tego, by być takim jak on. Nienawidzę Christiana za to, że zdecydował się nie robić więcej komiksów i był leniwy. Wszystko, co robi, to gra w swoją głupią grę wideo i nie przejmuje się niczym poza sobą. To taki palant. Do widzenia na zawsze. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Ryan Cash.
Piekle Chris.
Chris, gdy się o tym dowiedział, niezbyt się przejął, a nawet bezmyślnie oznajmił, że był zadowolony, że swoim komiksem może wpływać na czyjeś życie. Cash się oburzył jego słowami i przysiągł być jego nemezis, by pomścić swojego zmarłego brata. I tak zaczął nękać Chandlera. Któregoś dnia Chandler narysował swoją nową ukochaną, którą nazwał Panda Halo. Cash wkręcał go, że ją zgwałcił i że przez to rzekomo zaszła w ciążę, co Chrisa niezbyt wzruszyło i po prostu stworzył sobie inną postać. Clyde później podawał się za projektanta stron internetowych Nintendo, aby przejąć stronę internetową Chrisa i szantażować go, by nakręcił film, w którym powie, że jest gejem. Następnie wcielił się w reżysera gier Nintendo, Shigeru Miyamoto, przekonując Chandlera, że gra Sonichu została rozważona i odrzucona przez Nintendo. Clyde także nakłonił jakiegoś gościa, by nagrał filmik, w którym by parodiował Chrisa. Później Clyde był w stanie trollować Chandlera w prawdziwym życiu, sabotując randkę Chrisa z jakąś dziewczyną, która też była trollem, poprzez wysłanie typka w kostiumie korniszona, by ten podczas randki odebrał Chrisowi jego dziewczynę. Koniec tej sagi wygląda tak, że Clyde wraz z paroma innymi trollami po śmierci ojca Chrisa uznali, że go zostawią, gdyż ten już wystarczająco wycierpiał oraz trollowanie go przestało już być takie zabawne.
Holy shit!
Bluespike był trollem, który poznał Chrisa w grudniu dwa tysiące ósmego roku pod pseudonimem Julie, dziewczyny, która chciała być z Chandlerem. Większość jego trollingów polegała na tym, że Bluespike godzinami uprawiał seks przez telefon z Chrisem każdej nocy, słuchając masturbacji Chrisa. Bluespike nakłonił także Chrisa do nakręcenia niesławnego filmiku, na którym rucha nadmuchiwaną lalę, wykrzykując imię.
Julie! Julie.
W trakcie tego związku Chris przyznał się Julie, że próbował użyć dildo, co możliwe, że dało pomysł Blue Spike'owi na kolejny skurwiały plan. Otóż postanowił przyjąć inną tożsamość pod pseudonimem Max, twierdząc, że jest młodszym bratem Julie. W ciągu godziny Max zdołał dostać się na konto PlayStation Network Chandlera i zagrozić, że sprzeda je na eBayu, jeśli Chandler nie włoży sobie swojego medalionu Sonichu w dupę na wideoczacie. Wiele trolli nie było zadowolone z metod trollowania Blue Spike'a, a sam Bluespike po latach przyznał, że żałuje tego, w jaki sposób trollował Chrisa i wolałby trollować go podobnie jak Liquid Chris, dobrze się bawiąc, nie rujnując przy tym życia Chrisa. Na wstępie powiem, że ta saga jest jedną z bardziej popierdolonych sag, tuż obok sagi z Blue Spike'iem. Zatem Ivy O'Neil była trollem, który stał się jedyną ukochaną Chrisa od marca do maja dwa tysiące dziewiątego roku. Saga Ivy zaowocowała trzema Sonichu Specials, czterema teledyskami, długo oczekiwaną trasą koncertową po jego domu, nowym albumem Chris Chan and the Hedgehog Boys oraz nieoczekiwanymi zmianami w zachowaniu Chrisa. Ivy była ruda, a ponieważ kobiety z rudymi włosami zostały wcześniej wykluczone przez Chandlera, Chris musiał obniżyć nieco swoje standardy tym razem, pozwalając jej zostać swoją ukochaną. dziewiętnastego marca po randce z Emily, Chris zadzwonił do Ivy. Dyskutowali o grach i sztuce. Ivy wysłała mu swój portret wraz z rysunkiem swojej osobistej postaci Sonichu, Layli. A Chris podzielił się z Ivy fantazjami seksualnymi z udziałem jego postaci z komiksu. W którymś momencie Chris powiedział Ivy, że ją kocha. To, co nastąpiło później, to ogromne poziomy przerażenia, na które nawet najbardziej zahartowane trolle nie były gotowe.
Zatem Ivy teraz siedziała za kierownicą tego pierdolnika i okazała się muzą jak żadna inna. Chris był całkowicie oczarowany Ivy i szczerze myślał, że będzie to jego szczęśliwy traf i szansa na zakończenie jego kadencji jako prawiczek. Ivy poprosiła Chrisa, aby ten nagrał swój dom, by mogła go zwiedzić. Rodzice Chrisa byli wkurwieni za sfilmowanie ich domu i umieszczenie go w internecie bez ich zgody, obawiając się, że lokalny wydział zdrowia może to zobaczyć i potępić ich dom. Chris podzielił się również szczegółami z Ivy na temat jego problemów z nietrzymaniem moczu i ciągłym wysiłkiem jego matki Barb, aby przekonać go do noszenia ochronnych wkładek. Czerpiąc inspirację z Ivy, Chris założył nową stronę T U C V L kropka com i zrobił postępy w dziewiątym numerze Sonichu. W specjalu, który nosił nazwę Sonic Special dwa, Chris narysował, jak Ivy bierze ślub z nim. A następnie w Sonichu Special trzy rysować ich miesiąc miodowy. Ivy specjalnie prosiła Chrisa, aby narysował swojego chuja naturalnej wielkości. Ta wyciek tego niesławnego komiksu o nazwie Giant Penis spowodował, że kwiecień zakończył się dość przykro. Chris musiał nakręcić film wyjaśniający, aby uspokoić umysł straumatyzowanych fanów. Chris wraz z Ivy omawiali ich wspólną przyszłość. Chris założył, że po ślubie Ivy użyje swojego doktoratu, by znaleźć pracę na pełen etat. Założył również, że Ivy po pracy będzie także gotowała, podczas gdy Chris będzie siedział i rysował swoje komiksy. Założył też, że Ivy nie będzie miała problemu, gdyby odwiedzał klub ze striptizem od czasu do czasu. Chris poczuł się bardzo nieswojo, gdy Ivy gadała o jej potrzebach. Kiedy rozmowa przeszła na seks oralny, Chris wyjaśnił swoją teorię na temat recyklingu, która polegała na tym, że Chris przetwarza swoje nasienie, aby chronić swoją płodność. Stwierdził on również, że jego nasienie smakuje dokładnie jak to, co niedawno jadł. Aby przetestować tą hipotezę, Ivy poprosiła o nagranie wideo. I Chris nagrał niesławny filmik demonstracyjny i go spieprzył, bo z niezrozumiałych powodów dolał fanty do kubeczka. No. Na rodzinne wakacje rodzina Chandlerów miała wybrać się do Bostonu, aby odwiedzić Ivy. W tamtym momencie pewne sprawy były w toku. Otóż Joshua Martinez, który był kiedyś przyjacielem Chrisa, stał się trollem. Jego trolling polegał na tym samym, co większość trolli Chrisa robiła, wiecie, podawanie się za dziewczynę i tak dalej. Joshua akurat był dość szkodliwym trollem, bo na wszelkie sposoby starał się kraść pieniądze od Chandlera. Rodzina Chandlerów znała Joshua i gdy ojciec Chrisa, Bob Chandler, dowiedział się o tym, co robi kolega Chrisa, poszedł na policję. I wtedy również wkroczyła Rocky Showmaker.
która była emerytowanym doradcą duszpasterskim i też ważną osobą dla Chrisa. Postarała się mu pomagać w życiu i zmienić jego zachowanie. Niestety nieskutecznie. Rocky mniej więcej wiedziała o trollach Chandlera i o nich też chciała powiedzieć policji. Sami Chandlerowie byli zainteresowani zbadaniem tylko sprawy Joshuy Martineza, ale Rocky zignorowała ich protesty i nalegała również, żeby sprawdzić przeszłość Ivy. Sama Ivy, gdy się o tym dowiedziała, była wściekła i po tym jak oskarżyła Chrisa o zdradzenie jej, zerwała z nim. Chris uparcie dzwonił do Ivy przez dwa dni, po tym jak zerwała ich związek. Ona i jej ojciec, który rzekomo był oficerem policji, zadzwonili do Boba, aby powiedział Chrisowi, żeby przestał dzwonić. Mówiąc słowami Ivy, Chris nadal nie miał pojęcia o słowie nie. W lipcu dwa tysiące dziewiątego roku Chris został nakarmiony plotką, że Ivy popełniła samobójstwo, wieszając się niby z jego powodu. Długo później, bo w czerwcu dwa tysiące czternastego roku, wyciekła mała korespondencja Chrisa z jakąś anonimową osobą, w której Chris nazwał wszystkie jego ex-dziewczyny oszustkami, co prawdopodobnie sugeruje to, że Chris na tym etapie wiedział już, że żadna z jego dziewczyn, w tym Ivy, nie była prawdziwa.